Dziękuję bardzo panu posłowi. Teraz pan poseł Michał Urbaniak.
Dziękuję, panie przewodniczący, za, za głos. Otóż z racji tego, że dzisiaj przyjechał właśnie do nas pan przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, mam szereg pytań w zasadzie w dwóch, w dwóch aspektach, w dwóch obszarach dotyczących przede wszystkim tego, jak przebiegały wybory w Polsce w ostatnim roku. Mamy tutaj, mam tutaj na myśli przede wszystkim, może skupmy się na wyborach parlamentarnych, bo to do nich jest szereg zastrzeżeń. Otóż misja telewizji publicznej, która jest przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji kontrolowana, to między innymi to, żeby widz, który jest obywatelem, miał w miarę równe szanse dostępu w ogóle do informacji. Tutaj każdej ze stron sporu politycznego, jakie mamy w Polsce. Tak? To wychodzi tutaj z ustawy, wychodzi też teoretycznie z rozporządzeń. Mówimy tu o wyborach krajowych, mówimy tu o wyborach do Parlamentu Europejskiego, czy też wyborach samorządowych, ale skupmy się tylko na tych do Sejmu i Senatu. Otóż powszechnie wiadomo, że te media publiczne o, mają największy zasięg. Tak? Tutaj przede wszystkim skupmy się na telewizji polskiej na jedynce, na T V P dwa, na T V P Info. Te kanały są popularne, Polacy je oglądają, najwięcej Polaków w zasadzie przegląda to, co dzieje się w świecie właśnie na tych kanałach. Właśnie tam mogą dowiedzieć się czegokolwiek na temat polityki, na temat gospodarki, et cetera. Otóż państwowe media prowadzą programy publicystyczne. Państwowe media w trakcie wyborów prowadzą rzecz jasna też audycje nieodpłatne. Do tych audycji nieodpłatnych generalnie nie mam zastrzeżeń. Nie, nie, nie chcę jakby tego tematu rozwijać. Natomiast zastanawia mnie jedna rzecz. Skoro media publiczne jako obowiązek mają dostarczanie równego dostępu do informacji na temat na przykład komitetów wyborczych, które mają, które startują w wyborach, zwłaszcza tych ogólnopolskich, to zestawiłem kilka danych. Te dane są na stronie Telewizji Polskiej, bardzo łatwo dostępne. Otóż w miesiącach wrzesień i październik dwa tysiące dziewiętnastego roku łączny czas antenowy dla polityków z komitetów wyborczych to było sto siedemdziesiąt osiem godzin, dwadzieścia minut i dwadzieścia sekund bodaj. Mogłem się pomylić tutaj najwyżej o parę minut. Z czego Prawo i Sprawiedliwość jako komitet wyborczy miało pięćdziesiąt pięć procent i dziewięćdziesiąt pięć setnych tego czasu. To jest ponad dziewięćdziesiąt dziewięć godzin audycji.
Przypominam, że startowało też pięć komitetów wyborczych. Dla kontrastu, dla porównania, komitet, który również reprezentuję, to jest fakt, miał ponad milion wyborców, milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Komitet, który również wszedł do parlamentu, miał tego czasu czterdzieści pięć setnych procenta. Dokładnie czterdzieści siedem minut i trzydzieści dwie sekundy. Tak wyszło mi z wyliczeń. Te dane są na stronie Telewizji Polskiej. Otóż moje pytania są jasne, następujące. Czy Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zamierza może podjąć jakieś kroki w celu wyrównania szans komitetów w trakcie przyszłych kampanii na terenie naszego państwa? Drugie pytanie. Jakie tutaj kroki zabezpieczające też przed taką dyskryminacją zamierza podjąć K R R I T przy najbliższych wyborach? Tutaj mam na myśli wybory na prezydenta Polski, ponieważ też będzie szereg komitetów i interesuje mnie to, jak będzie dystrybuowany czas w programach publicystycznych i właśnie w programach informacyjnych. Czy Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zamierza też zareagować jakoś na, i rozliczyć, bo tutaj cały czas głównie skupiam się na Telewizji Polskiej, właśnie spółkę Telewizja Polska S A, będącą medium publicznym, tak, czyli która powinna swoją rolę publicznie spełniać, czy zamierza w jakiś sposób zareagować na te konkretne dane, gdzie widać tu jasną dyskryminację. No i mam jeszcze drugi temat, pozwolę sobie. Też powszechną wiedzą jest fakt, że w tych wyborach właśnie ta telewizja, telewizja publiczna, nie wywiązywała się ustawowo z obowiązku rzetelnego informowania przede wszystkim właśnie o Komitecie Wyborczym Konfederacja Wolność i Niepodległość. Jedyne informacje, jakie tutaj przez dłuższy czas kampanii można było usłyszeć, to były materiały prześmiewcze, materiały agresywne, czy też polityczne ataki. Zresztą um, były też informacje zupełnie fałszywe, co jest potwierdzone prawomocnymi wyrokami sądów, a także pismem, które mam tutaj też ze sobą. Jeśli ktoś będzie chciał, mogę je udostępnić. Jest to pismo do pełnomocnika wyborczego Komitetu Konfederacja Wolność i Niepodległość. Tutaj komitet zwrócił się w trakcie kampanii z wnioskiem o interwencję w trakcie w sprawie audycji w jednym z programów, mianowicie w telewizji, w którym to był jedyny ówcześnie materiał na temat Konfederacji Wolność i Niepodległość w mediach publicznych i był to artykuł jedynie prześmiewczy, przekłamujący, tak dla, od razu dla przypomnienia, to była taka mała sprawa z muminkami.
Na pewno ten materiał krąży. Jeśli będzie potrzeba, ja ten materiał osobiście mogę nawet dostarczyć do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Czy wobec tutaj T V P lub wobec osób indywidualnych odpowiedzialnych za cenzurowanie Konfederacji w telewizji publicznej w okresie kampanii, czy zostały wyciągnięte jakiekolwiek konsekwencje? I czy wobec też bezradności, de facto na to trzeba tak spojrzeć, K R R I T w okresie poprzedniej kampanii wyborczej, czy Krajowa Rada jest w ogóle w stanie zagwarantować, że w kampanii prezydenckiej właśnie nie powtórzą się podobne sytuacje, że nie będzie zamilczania, wyśmiewania czy przeprowadzania skrajnie upolitycznionych ataków wobec kandydatów innych komitetów wyborczych, właśnie przez Telewizję Polską. I idąc dalej, trzydziestego września, czyli dwa tygodnie przed wyborami parlamentarnymi, mówimy cały czas o roku dwa tysiące dziewiętnastym, Krajowa Rada dostała pismo od Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość w sprawie właśnie tych prześmiewczych materiałów z prośbą o interwencję w Telewizji Polskiej. Odpowiedź na to pismo jest datowana na piętnastego listopada, miesiąc po wyborach, że Krajowa Rada, w zasadzie tutaj może zacytuję, informuje, że do prezesa T V P skierowano wystąpienie, w którym zwróciłem uwagę, iż prezentacja kandydatów ugrupowania startującego w wyborach do Sejmu nie powinna sprowadzać się wyłącznie do przekazów o charakterze satyrycznym. Takie przekazy nie powinny zastępować informacji na temat zamieszczanej, na temat zamieszczanej w stałych serwisach informacyjnych. W porządku, świetnie, że taka informacja poszła. Jednocześnie w tym piśmie była też prośba o jakąś reakcję na temat niewykonania wyroku, którego Telewizja Polska nie wykonała, ponieważ Telewizja Polska zakłamywała sondaże i jest to stwierdzone w wyrokach sądowych. I czy K R R I T umywa ręce od faktu, że takie wybory, te, takie właśnie sondaże będąc zakłamywane, wyroki nie zostały wydane, czy K R R I T kompletnie umywa ręce wobec tego, że sprawa toczyła się w sądzie, czy jednak K R R I T według pana przewodniczącego jednak powinna za, zareagować? Ponieważ fakt, że coś jest w sądzie, fakt, że jakaś sprawa w tym sądzie jest procedowana, nie oznacza, przynajmniej według mojej wiedzy, że państwo nie mają dalej tutaj jurysdykcji nad, nad Telewizją Polską, że państwo nie mają prawa reagować. Państwo powinni byli to robić. Dziękuję.
Te pytania dotyczące Konfederacji, to oczywiście tutaj pan poseł przytoczył naszą odpowiedź. Ta odpowiedź, panie pośle, do pana była w listopadzie pewnie skierowana, natomiast O, rozumiem, do prezesa telewizji była wcześniej skierowana, o to mi chodzi. Natomiast sama procedura zaczęła się niezwłocznie po złożeniu skargi, więc to nie jest tak, że, że dopiero po wyborach Krajowa Rada zareagowała. Ten, ten proces zaczyna się na ogół natychmiast. I tam właśnie o te muminki chodziło, z tego co, co wiem. Konsekwencje wobec władz T V P. Aha, za niewykonanie wyroku. To są, no to jest inny porządek, tak? No to nie jest ustawa o radiofonii i telewizji. I wykonanie wyroku, czy też samo zasądzenie wyroku, no to jest kwestia sądu, pewnie w tym wypadku cywilnego. I jakby ta droga i ta ścieżka jest tutaj ścieżką właściwą. Krajowa Rada odpowiada i może odpowiadać tylko za wykonanie ustawy o radiofonii i telewizji, a we wszelkich innych sytuacjach no to po prostu są postępowania sądowe i one muszą być, jak rozumiem, no wyrok musi być wykonywany. No są jakieś środki, żeby reagować w wypadku takiego niezrealizowania takiej decyzji. Jeśli chodzi o monitoringi, proszę Państwa, no my robimy monitoringi ilościowe i oczywiście kontrolujemy czas komitetów wyborczych, kontrolujemy, ale tylko w telewizji publicznej, bo tylko ten nadawca publiczny ma nałożone tutaj określone obowiązki. To są między innymi te bloki bezpłatnie udostępnianego czasu, jeśli chodzi o spoty wyborcze komitetów, jak również w rozporządzeniu Krajowej Rady jest określony minimalny czas, jaki, jaki nadawca musi poświęcić, oddać partiom politycznym. Więc jak mówimy o tych proporcjach, ile godzin jaka partia, to dla nas jest ważne i to kontrolujemy, owszem, żeby każda z partii, która ma swoich przedstawicieli w Sejmie, miała minima, minimum sto osiemdziesiąt minut w miesiącu na antenie nadawcy. I to, i to, i to jest wypełnione przez nadawcę publicznego. To chyba wszystkie pytania, które... No, to samo się dotyczy radia, oczywiście odnosi się do radia, pytania dotyczyły telewizji, czyli jednej z, jednego z nadawców publicznych. Dziękuję bardzo.
Ale są jeszcze dwa głosy w dyskusji. Pan poseł Grzegorz Braun i potem pan przewodniczący Marek Suski. A potem oddamy głos panu przewodniczącemu.
Proszę bardzo, panie pośle.
Daj Boże, tak, tak. Dziękuję za pozdrowienie, panie pośle. Przepraszam, że plecami do pana, ale to, prawda, technika wymusza. Szanowni państwo, no cóż, tutaj prezentujecie się, prezentujecie się bardzo otwarcie. Pan poseł Mieszkowski. Pół biedy byłoby, gdyby pan urzędował w teatrze, na który się dla pana zechcą zrzucić wymienieni przez pana artyści. Niech oni panu ufundują tę przyjemność i, i wtedy to będzie uczciwe. I wtedy to będzie uczciwe. Pan jednak chciałby tak, tak na scenie, jak i przez media, jak rozumiem z, z kontekstu pańskiej tutaj wypowiedzi, chciałby pan meblować wyobraźnię, kontrolować wrażliwość rodaków na cudzy koszt, nie na własny i nie ze zrzutki publicznej, w której wzięliby udział wolni ludzie, którzy mieliby taką fantazję, żeby łożyć na, na, na pańskie utrzymanie i pańską bujną działalność. I to byłoby uczciwe. A z drugiej strony pani poseł przewodnicząca Lichocka, no właśnie, odpowiada pięknym za nadobne, wart pac pałaca, ponieważ pani poseł Lichocka, reprezentując y, y, bardzo bezwzględnie egzekwujący swoje, swoje zbójeckie demokratyczne prawa reżim, pani poseł Lichocka uzurpuje sobie prawo do dokładnie tego samego, czego chciałby dla siebie pan poseł Mieszkowski, ale aktualnie nie może. Ale w istocie postulujecie państwo i, i kultywujecie w praktyce i, i w teorii ten sam zły system, ten sła, sam zły ustrój, ten sam zły ustrój, w którym prawem kaduka większość demokratycznie wybrana funduje wszystkim obywatelom swój, tak jest, upartyjniony do granic niemożliwości przekaz. Cóż, że ta partia, której pan poseł Mieszkowski hołduje, to jest bardziej rewolucyjna międzynarodówka pod zielonymi, tęczowymi, różowymi sztandarami. Cóż, że ta rewolucyjna partia, którą, z którą identyfikuje się pani poseł Lichocka, to jest raczej narodowy niż międzynarodowy socjalizm, ale ustrój ten sam co do zasady. I trzeba to wyraźnie powiedzieć.
że, że czas z tym skończyć, że czas wyjść z tego kręgu zaklętego, w którym, no właśnie, dyktat, dyktat władzy decyduje o tym, kto będzie w reżimowych mediach zwanych dla zmylenia przeciwnika, czyli narodu publicznymi, kto będzie gadał i kto będzie władał. Czas wyjść z tego kręgu. Tutaj pan poseł mówi o jakimś terrorze w mediach, o tym, że są zastraszeni tam funkcjonariusze frontu ideologicznego. Ja bym z tym nie przesadzał, bo, bo, bo owszem, może tam ktoś bardziej strachliwy, ale generalnie to wielopokoleniowo, wielopokoleniowo to są wytrawni konformiści, ludzie, którzy się adaptują do kolejnych reżimów. Pani poseł Lichocka, no właśnie, zdążyła kilka zmian władzy zaliczyć, reprezentując, reprezentując reżim jeszcze za poprzedni jako twarz telewizji reżimowej. No i, i w związku z tym to jest naturalne, że pani poseł Lichocka, pani poseł Lichocka,
Pan chyba się chce spotkać w Komisji Etyki, bo myślę, że granice obrażania troszeczkę pan przekracza, nawet jak na poziom, który pan reprezentuje.
proszę to sprecyzować w piśmie, które pani skieruje do tej komisji.
Spotkamy się w Komisji do Spraw Etyki, tak.
Proszę to sprecyzować, co pani ma na myśli. Ja tylko przypominam historię, że pani była jedną z twarzy tej reżimowej telewizji w jednym z poprzednich układów, w jednej z poprzednich konstelacji i wtedy specjalnie się pani nie zamartwiała tym, że pani tam akurat jest, a innych nie ma. I dzisiaj w związku z tym nie dziwi mnie to, że pani się nie zamartwia tym, że i w telewizji zwanej niestety gołosłownie i na wyrost polską i w radio polskim jest, tak jest niestety, dyktatura jednej partii, jednej partii, tak, tak, panie pośle, panie kolego, jednej partii, no bo oczywiście wy się na wyrost nazywacie Zjednoczoną Prawicą, ale to jest PiS z przystawkami i to jest dyktatura, która mnie, człowiekowi starszej daty, kojarzy się naprawdę nie z żadnym tam jakimś okrutnym stanem wojennym, to właśnie nie przesadzajmy tam, nie, nie ma żadnych siepaczy mundurowych, jest tylko wszechogarniający konformizm, jest terror, owszem, poprawności politycznej, terror tej poprawności politycznej, która jest hołdowaniem aktualnej mądrości etapu. I no tak właśnie, kiedy pan reprezentował tam w mediach te poprzednie reżimy, to to też znowu systemowo, ustrojowo co do zasady panu nie przeszkadzało, więc teraz po prostu ma pan to, czego pan chciał. Pana wyautowali, a teraz nowy reżim doszedł do władzy i zdalnie steruje. No mnie to oczywiście musi się kojarzyć z latami siedemdziesiątymi, Właśnie nie tym, tymi mrokami stanu wojennego, tylko z latami siedemdziesiątymi, z tym właśnie totalnym konformizmem, z tą propagandą sukcesu, z tymi tam, no w latach siedemdziesiątych pan Martyniuk jeszcze go na świecie nie było, prawda? Ale też były takie raz dokoła tam, tam programy, nie zawsze, nie zawsze co do gustów mierzące w te najwyższe, chociaż pewnie wtedy, chociaż pewnie wtedy no więcej, więcej ducha i oko mogło ucieszyć w tamtej telewizji. Także wart pac pałaca. Wyjdźmy z tego układu, umówmy się, że jest po prostu T V Władza, niech to się tak nazywa, telewizja władza. Kto ma, kto ma władzę aktualnie, ten ma tubę w rękach i może pokrzykiwać na naród. Ja nie odmawiam władzy prawa do tego, żeby, żeby mieć swoje narzędzie komunikowania i dezinformowania masowego, ale skończmy z hipokryzją. Nie nazywajmy tego telewizją polską, nie nazywajmy tego misją jakąś tam telewizji publicznej, bo niczego takiego nie ma. Nazwijmy to może właśnie nie, jak bym powiedział, telewizją reżimową, tylko bardziej oględnie, T V Władza i wtedy za jakieś znacznie skromniejsze pieniądze po wystawieniu na przetarg tej piramidy Cheopsa, którą tam, prawda, się buduje przy Woronicza, niech to sobie hula, niech to funkcjonuje. Zresztą co do tej piramidy, no właśnie, dwa miliardy miały tam przepłynąć bez wnikania w to, że się jakieś wydatki robi przy Placu Powstańców, chociaż wszyscy wiedzą, że ten Plac Powstańców, jeszcze pamiętający bierutowskie czasy, że on idzie do likwidacji, no więc to nawet pachnie jakimś kryminałem może, prawda? Inwestować w coś, co, co za chwilę ma być do niczego nieprzydatne. Apel zatem, koniec hipokryzji, T V Władza, radio Władza, niech tak to będzie i niech tam pani poseł Lichocka od rana do wieczora y, poucza y, naród, a potem jak się wahadło wychyli, to pan poseł Mieszkowski y, z kolegami niech czyni to samo i to wtedy życie publiczne będzie zdrowsze, bo będzie pozbawione tego przykrego i, i infekującego perspektywicznie odcienia obłudy. Wzywam do, do tego, żebyśmy skończyli z obłudą w życiu publicznym.
Dziękuję. Teraz rozumiem, że ad vocem króciutko pani przewodnicząca Joanna Lichocka, potem zgłaszała się pani poseł Paulina Matysiak.
Tak, ja jednym zdaniem, bo ja nie uważam, żeby warta była polemika. Poziom, który pan zaprezentował, nie bardzo sprawia, że chce się rozmawiać. Natomiast powiem tylko, że jeżeli wart jest jeden drugiego, to pan jest tak samo wart, bo pan reżimowy twórco mógł realizować w reżimowej telewizji cykl różnych filmów dokumentalnych i brać za to kasę dzięki takim, a nie innym rządom w tej telewizji. Więc dość z obłudą, panie Braun. Niech pan powie, że służy pan reżimowi, proszę bardzo, a teraz po prostu zmienił pan troszeczkę formułę służby. Nie będę z panem polemizować.
Ad vocem, panie przewodniczący.
Proponuję, panie przewodniczący, nie, proponuję, panie
Nie, no,
Ad vocem wobec kłamliwych
przewodniczący, zamknąć.
dobra,
Panie przewodniczący, ja mam, przepraszam,
insynuacji, ad vocem
dobra, dobra, ale chwileczkę,
ja bym chciała
wobec
bo to wszyscy chcą.
dokończyć,
Dobra, dobra.
kłamliwych insynuacji poseł Lichockiej.
chciałabym dokończyć swoją wypowiedź.
Ale zaraz.
Chciałabym poprosić o zakończenie już tej debaty, która po, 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 powoli zaczyna przybierać rzeczywiście żenujący poziom i pozwolić przewodniczącemu Krajowej Rady odnieść się do pytań zadanych przez posłów opozycji.
Ale jeszcze były dwa zgłoszenia. Pani poseł Paulina Matysiak i pan przewodniczący Marek Suski. Proszę bardzo, pani poseł Paulina Matysiak.